Pozycja wyjściowa.
Połóż się na plecach, kolana zgięte, stopy płasko na podłodze. Spleć dłonie z tyłu na głowie. Kręgosłup szyjny ma być w neutralnym położeniu. Napnij mięśnie stabilizujące brzucha. Zalecenia techniczne. Powoli unoś górną część ciała, zginając tułów. Łopatki oderwij od maty. Pozostaw na niej dolną część pleców, stabilną i w neutralnym położeniu. Zatrzymaj się i powróć do pozycji wyjściowej. Powtórz ćwiczenie. Złożenie rąk na piersi ułatwi wykonanie ćwiczenia, ale zlikwiduje podparcie szyi. Nie rób zamachów, wykonuj powolne, kontrolowane ruchy. Nie próbuj unieść ciała poprzez mocne podciąganie głowy lub wysunięcie brody. Zamiast tego izoluj i napnij mięśnie brzucha. Podczas ruchu podbródek ma być lekko cofnięty, kręgosłup szyjny w neutralnym położeniu. Nie wysuwaj barków. Klatka piersiowa ma być uwypuklona, łopatki ściągnięte. Wykonuj wydech w fazie unoszenia tułowia do góry.